No, próbuję to nakręcić już od dłuższego czasu, sam się śmieję. Zresztą jak zwykle staram się mieć zabawę z tego, co ja robię. No w każdym razie dzisiaj jest ten specjalny dzień, gdzie anieli śpiewają, bydlęta klękają, a ja jak ta ostatnia świnia, zamiast złożyć życzenia wszystkim po kolei, to gadam do wszystkich, bo to jest chyba lenistwo. Nie chce mi się robić dla każdego z osobna jakiegoś wyjątku, no to teraz wszystkim składam wszystkiego najlepszego. No bo to jest ten dzień taki, gdzie człowiek każdemu wszystkiego najlepszego i no wygaduje się różne dziwne rzeczy, no bo wiadomo, anieli śpiewają, bydlęta klękają. <clears throat> No i cuda, cuda powiadają. I to właśnie te cuda się dzieją, no i teraz i czasami to tak wychodzi, jak na stypie nagle o 2 w nocy jeden się odrywa od stołu i krzyczy: zdrowie solenizanta! No to właśnie to też do takich cudów trzeba zaliczyć w pewnym momencie. No w każdym bądź razie to, co ja mówię, to nie jest cudem, jest po prostu życzenia dla wszystkich moich znajomych, przyjaciół, którzy są rozsypani po całym świecie. Także wszystkim od Kanady po Australię życzę zdrowych, wesołych, przyjemnych, najlepszych, spełnionych, no i wszystkiego, co się szczęściem zwie. No i przy tej okazji też zahaczę o Nowy Rok. <clears throat> Chociaż nie, bo podejrzewam, że jeszcze coś na Nowy Rok też coś powiem mądrego takiego, <laughs> żeby, zresztą cała ta zabawa polega na tym, bo tak oglądam ten głupi YouTube, <laughs> z tego YouTube biorę inspirację do wszystkiego, między innymi do wykrzywiania butelek. To też się wzięło z YouTube. YouTube jest taki beznadziejnie głupi, a ja później powielam te pomysły tego YouTube. W każdym bądź razie te moje pomysły na życie biorą się między innymi z YouTube, przede wszystkim z YouTube. No i ostatnio zacząłem oglądać ten YouTube, no to z tego wynika, że ja mam bardzo złe podejście do tej zabawy, no bo ja próbuję wszystko na wesoło, a to musi być wszystko na smutno, żeby było, żeby ludzie to oglądali i żałowali tego, któremu jest źle, bo niejednokrotnie temu, co jest źle, to jest gorzej niż tym, którzy to oglądają. I najlepiej jest, jak właśnie ktoś zaczyna opowiadać historię o tego, że buduje dom od dachu, no i nie bardzo mu to wszystko wychodzi, no że doszedł już do pierwszego piętra, a pieniądze stracił, jak do momentu, że powinien być już dawno w piwnicy, a do piwnicy jeszcze daleko, bo cały czas idzie od góry do dołu. No i to wszystko kompletnie nie wychodzi, ciągnie się latami, no i wszyscy mu współczują, jaki on ten. Albo inny gość właśnie opowiada, że zatrzasnął jajka w lodówce, no i też wszyscy kiwają główkami, mówią, oj Boże, jakiego on to ma pecha. I te jajka tam się zamrożą i tego typu historie. A ja mam bardzo, bardzo kijowe podejście do całej tej imprezy, bo ja cały czas uważam, że życie jest lekkie, łatwe i przyjemne i nie należy go sobie utrudniać. A jeszcze z nowości to mogę powiedzieć tyle, że nagrałem taki odcinek, coś tam, nawet dokładnie nie pamiętam tytuł, coś tam Przeklęty kapitalizm, czy jakieś takie, czy coś w tym stylu. No i w każdym bądź razie stanęło na tym, że ostatnio u mnie ten mój najważniejszy w tej fabryce zrobił właśnie spotkanie z wszystkimi podkomorzymi z różnych departamentów z naszego królestwa. No i powiedział, że on tych negocjacji ze mną, czyli Grześko, mówimy o Grześko w tej chwili, to on tych negocjacji nigdy w życiu nie zapomni, że nikt go tak jeszcze nie wyślizgał jak ja. No a na to konto mój bezpośredni podkomorzy powiedział, że on jemu nie pozwoli zapomnieć tych negocjacji i on będzie mu to wyciągał do końca życia, jak dał się wpuścić w maliny. No to jest z nowości. W każdym bądź razie ja tam cały czas egzystuję i nikt mnie nie planuje na banicję <laughs> wysłać, czyli wypieprzyć na zbity łeb. Mało tego, no, cały czas jakoś tam bardzo konstruktywnie staram się wykonywać swój czas w tej imprezie. No to tyle mniej więcej z nowości. I ten, no i co jeszcze mógłbym ewentualnie dodać, bo na pewno coś tam jeszcze się porobiło w międzyczasie, tyle tylko, że tak jak ja zawsze mówię, ja to wszystko, wiesz, nie mam z kartki, tylko mam z głowy, no i po prostu w tym momencie ten mój memory stick nie bardzo już przyjmuje taką ilość informacji i część po prostu wypada. Ja sobie to w pewnym momencie na pewno przypomnę, ale to też nie o to się rozchodzi. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i słodyczy. No i podejrzewam, że spotkamy się jeszcze przed Nowym Rokiem. No i to jest to, co ja właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć wszystkim i na czym zakończę tą życzenia świąteczne. W każdym razie nie mam choinki, Mam święta, ale bez choinki. A na Florydzie zrobiło się tak zimno, że to w ogóle nie przypomina Florydy, bo w tej chwili chyba mamy 2 stopnie ciepła, co z takim półtropikiem nie ma kompletnie nic wspólnego. Jest po prostu zimno. No fajnie. No to dziękuję na razie i spotkamy się za jakiś tam czas. No. Po dwóch dniach, no nawet jak całych, półtora dnia mojej działalności twórczej mamy trochę złomu wszędzie dookoła. No tutaj jedna, druga strona. Zaletą tego wszystkiego jest to, że to jest lekkie wszystko jak piórko. No i bardzo łatwo można to robić w jednego człowieka. No a z drugiej strony to właśnie wygląda to tak, że ten trok, obydwie strony są bardzo ładnie zamontowane i no czeka teraz na malarza, żeby się zdecydował to wszystko zrobić bardzo ładnie na białe. No ja to później jeszcze na sam koniec poskładam, powiem, aha, jeszcze muszę zamontować ten kloc here, tutaj, bo stary wyglądał mniej więcej tak, pokręciło go na wszystkie możliwe sposoby, także musiałem go ciąć, żeby go wyjąć. No. No ale teraz już jesteśmy na, znaczy jestem na dobrej drodze. Mogę się wziąć za następną zabawkę, za następny projekt. A tamto dla odmiany, tamto czeka na to, żeby dostać zmiłowanie boskie, czyli potwierdzenie na moją propozycję. No. Także dopóki ja nie będę miał jakiejkolwiek zgody na to i kierunku naprawy, to na razie się go tylko nie dotykam. Z tym, że kierunek naprawy będzie taki, że albo go naprawię, albo go wyrzucę. <clears throat> No, a to jest moja skrzynka narzędziowa. <laughs>